Hej, cześć i siemanko, z tej strony Kisielek Yt i to jest mój, moi drodzy, nowiutki kanał na YouTubie i od razu wam mówię, że e, zasubskrybujcie ten kanał, bo jeżeli ten przycisk subskrybuj tam na dole, ten przycisk subskrybuj jest em, czerwony, to on nie może być czerwony, po prostu kompletnie nie może być czerwony, on musi być, moi drodzy, szary, ten przycisk. I ja na starcie chciałem wam powiedzieć oczywiście jeszcze łapeczka w górę, tak samo jak dzwoneczek, bo z- jak zaznaczycie dzwoneczek, to będą wam przychodziły powiadomienia. Yy, no, z- powiadomienia z mojego kanału o najnowszych filmach, nie? I od razu mówię wam, że z- robię konkurs, robię kor- konkurs, Jezu, nie umiem tego wysłowić. <laughs> Konkurs na dwadzieścia złotych PaySafeCard, więc kto będzie chciał wygrać, e, to po prostu musi e, zrobić te trzy rzeczy. Te trzy rzeczy. Zasubskrybować mój kanał, dać łapeczkę w górę i napisać jakiś komentarz. Ja wybiorę jakiś komentarz, ja wybiorę jakiś oczywiście komentarz i ten, ko- i ten komentarz, jaki będzie po prostu taki najfajniejszy, to y, ta, ta osoba po prostu wygra dwadzieścia złotych PaySafeCard. Więc jeżeli chcecie e, wygrać e, dwadzieścia złotych PaySafeCard, no to oczywiście piszcie, y, y, zróbcie te po prostu trzy rzeczy, nie? I co ja mam tu jeszcze powiedzieć? O, że o odcinkach wam powiem, będę nagrywał głównie Fortnite'a, tak, mam Fortnite'a, teraz na palcu wyświetla wam się mój nick z Fortnite'a, więc możecie dodawać. E, dodam pierwsze dwadzieścia osób, które mnie zaprosi do znajomych. No i filmy będą pojawiać się codziennie, oczywiście jeżeli wy będziecie aktywni, jeżeli będziecie mi wbijać łapeczki, możemy się umówić tak, dwieście łapeczek, albo nie, na, na początek sto łapeczek, moi drodzy, w górę i y, będziemy nagrywać y, odcineczek z Fortnite'a. No więc co ja mam jeszcze wam tu powiedzieć, no. Nazywam się Kisielek Yt, to jest mój nowy kanał na YouTubie. Oczywiście pamiętajcie, możecie wygrać te dwadzieścia złotych PaySafeCard. No. I to chyba tyle. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.